Czy wiesz, że właśnie wprowadzono nowe przepisy, które mogą całkowicie zmienić Twoją sytuację finansową na emeryturze? Dziś rano tysiące seniorów w Polsce obudziło się nie wiedząc, że ich emerytury mogą wzrosnąć o kilkaset złotych lub w niektórych przypadkach, że mogą stracić część swoich świadczeń. Zmiany te weszły w życie zaledwie kilka godzin temu, a większość emerytów nadal o nich nie wie. Na przykład siedemdziesięciotrzyletni mężczyzna niedawno dowiedział się, że przysługuje mu dodatkowe czterysta złotych miesięcznie, ale tylko do końca tego roku. Nie miał o tym pojęcia, dopóki przypadkowo nie natknął się na pewne informacje i nie postanowił sprawdzić. Okazało się, że przepłacał przez dwa lata, ale nikt mu o tym nie powiedział. W innym przypadku kobieta z Krakowa otrzymała dwa tysiące osiemset złotych zaległych płatności dzięki nowym przepisom. Ale są też seniorzy, którzy mogą stracić część swoich praw tylko dlatego, że nie wiedzieli, że przepisy się zmieniły. Te zmiany są bardzo ważne. Wpływają na sposób obliczania emerytur, zasiłków opiekuńczych, emerytur rodzinnych i nie tylko. Ważną kwestią jest to, że niektóre z tych nowych świadczeń są dostępne tylko przez ograniczony czas. Jeśli ludzie nie złożą wniosku do terminu, mogą stracić tysiące złotych. Przeanalizujmy to w prosty sposób. Emerytury są teraz obliczane przy użyciu nowej metody. Ta nowa metoda sprawdza każdy miesiąc twojego życia zawodowego i automatycznie wybiera okresy, w których zarobiłeś najwięcej, co daje ci lepszy wynik. Na przykład kobieta, która pracowała jako nauczycielka przez trzydzieści pięć lat i udzielała prywatnych lekcji przez trzy lata, nie otrzymywała pełnego zaliczenia za te dodatkowe lata w starym systemie. Teraz, zgodnie z nowymi przepisami, te lata zostały przeliczone, a jej emerytura wzrosła o trzysta czterdzieści złotych miesięcznie. Nie dzieje się to jednak automatycznie. Musisz złożyć wniosek o przeliczenie swojej emerytury. Formularz nazywa się wnioskiem o przeliczenie emerytury na podstawie nowych przepisów. Możesz go złożyć osobiście, online lub pocztą, ale tylko do trzydziestego pierwszego grudnia. Po tym terminie szansa przepada. Zmieniły się również zasady dotyczące zasiłków opiekuńczych. W przeszłości trzeba było spełniać bardzo rygorystyczne warunki, takie jak wiek powyżej siedemdziesięciu pięciu lat i całkowita zależność. Teraz system punktowy bierze pod uwagę codzienne potrzeby. Jeśli masz problemy z chodzeniem, zapamiętywaniem rzeczy lub dbaniem o siebie, możesz się kwalifikować. Nawet jeśli nie spełniałeś starych wymagań, możesz teraz otrzymać pomoc. Na przykład mężczyzna, który ma problemy z chodzeniem i robieniem zakupów, otrzymał czterdzieści pięć punktów, co dało mu częściowy zasiłek opiekuńczy w wysokości stu sześćdziesięciu pięciu złotych miesięcznie. Istnieje również nowe świadczenie o nazwie Wsparcie na rzecz Niezależności. Daje ono dodatkowe pieniądze tym, którzy potrzebują pomocy, nawet jeśli nie kwalifikują się do pełnego zasiłku opiekuńczego. W zależności od sytuacji możesz otrzymać od pięćdziesięciu do dwustu złotych miesięcznie. Pomaga to w takich sprawach jak wizyty u lekarza lub sprzątanie.
Zasady dotyczące emerytur rodzinnych również uległy zmianie. W przeszłości, jeśli twój współmałżonek zmarł, a ty nie spełniałeś pewnych warunków, nie mogłeś otrzymywać jego emerytury. Teraz możesz połączyć swoją emeryturę z dwudziestoma pięcioma procentami emerytury współmałżonka, o ile nie przekracza ona limitu. To duża pomoc dla wielu wdów i wdowców. Istnieją również nowe przepisy dla osób, które pracowały na stanowiskach wymagających dużego wysiłku fizycznego. Jeśli spędziłeś co najmniej piętnaście lat na jednym z tych stanowisk, takim jak nauczyciel, pielęgniarka, górnik, kucharz lub kierowca autobusu, możesz poprosić o ponowną ocenę swojej emerytury. Na przykład mężczyzna, który przez dwadzieścia osiem lat był kierowcą autobusu, przeszedł na emeryturę w dwa tysiące osiemnastym roku, gdy praca ta nie znajdowała się na oficjalnej liście. Teraz, gdy już jest, może otrzymać dodatkowe dwieście czterdzieści złotych miesięcznie plus jednorazową wypłatę w wysokości czternastu tysięcy czterystu złotych za ostatnie pięć lat. Dotknięte są również osoby, które pracowały za granicą. Jeśli spędziłeś lata pracując w krajach takich jak Niemcy lub U S A, nowe umowy pozwalają, aby te lata wliczały się do twojej polskiej emerytury. Kobieta, która pracowała w Niemczech przez dwanaście lat, pierwotnie została zaliczona tylko do ośmiu. Zgodnie z nowymi przepisami zaakceptowano cztery dodatkowe lata, co dało jej dodatkowe sto osiemdziesiąt złotych miesięcznie. Jest też nowy dodatek dla osób, które opiekowały się niepełnosprawnym dzieckiem przez co najmniej dziesięć lat. Nie ma znaczenia, czy dziecko było twoje, czy też osobą, którą się prawnie opiekowałeś. Pewna kobieta opiekowała się swoją niepełnosprawną córką przez dwadzieścia dwa lata. Z tego powodu teraz otrzymuje dodatkowe sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie i jednorazową wypłatę w wysokości trzech tysięcy złotych. Zmienił się również sposób corocznego podwyższania emerytur. Teraz osoby z niższymi emeryturami otrzymują większy procent wzrostu. Na przykład osoba z emeryturą w wysokości tysiąca ośmiuset dziewięćdziesięciu złotych otrzymała podwyżkę o siedem i dwie dziesiąte procent, podczas gdy osoba z emeryturą w wysokości trzech tysięcy dwustu złotych otrzymała tylko cztery i jedną dziesiątą procent. W ciągu roku może to mieć duże znaczenie. Dla osób, które są na emeryturze, ale nadal pracują, limity dochodów zostały podwyższone. Wcześniej, jeśli zarobiłeś więcej niż określoną kwotę, twoja emerytura była zatrzymywana. Teraz twoja emerytura jest tylko nieznacznie zmniejszona. Kobieta, która zarabia trzy tysiące pięćset złotych i pobiera emeryturę, teraz widzi tylko dwieście złotych obniżki, zamiast stracić całą emeryturę. Jest nawet nowa opcja dla osób, które chcą powoli przechodzić na emeryturę. Jeśli masz co najmniej sześćdziesiąt dwa lata i przepracowałeś trzydzieści pięć lat, możesz teraz otrzymywać połowę swojej przyszłej emerytury i nadal pracować w niepełnym wymiarze godzin. W ten sposób, gdy później przejdziesz na pełną emeryturę, twoja pełna emerytura będzie nieco wyższa. Pewien mężczyzna wybrał tę opcję i teraz otrzymuje tysiąc dwieście złotych miesięcznie, pracując w niepełnym wymiarze godzin.
Gdy przejdzie na pełną emeryturę za dwa lata, jego emerytura będzie wyższa o sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Na koniec, dla osób, które prowadziły działalność gospodarczą i przez lata płaciły tylko minimalne składki, nowy system pozwala im budować dodatkowy kapitał, poprawiając ich przyszłe emerytury. Te zmiany są ogromne i mogą mieć duże znaczenie finansowe. Ale pamiętaj, nic nie dzieje się automatycznie. Musisz podjąć działania, złożyć wniosek na czas, upewnić się, że twoja sytuacja zostanie rozpatrzona. Nie czekaj zbyt długo, możesz stracić swoją szansę. Nawet jeśli uważasz, że te zmiany cię nie dotyczą, warto to sprawdzić. Wielu seniorów zakłada, że ponieważ przeszli na emeryturę wiele lat temu lub nie pracowali w pełnym wymiarze godzin, nie skorzystają, ale to nie zawsze prawda. W rzeczywistości niektóre z największych podwyżek trafiły do osób, które uważały, że się nie kwalifikują. Pewna emerytowana krawcowa, która pracowała nieformalnie przez dwanaście lat, nigdy wcześniej nie złożyła wniosku, ponieważ nie sądziła, że to się liczy. Jednak w ramach nowego systemu otrzymała przeliczoną emeryturę i jednorazową wypłatę ponad pięć tysięcy złotych. Wniosek? Nigdy nie zaszkodzi zapytać.